Tędy da się wejść. Uwaga. Tam coś definitywnie jest. Ryś? Oby. Dobra, na razie będę chodził z siekierą wzniesioną. Tu jest trup. Nie za bardzo to trup. O, czerwony kąsacz. Ten nawet zwykły kąsacz. Wypchany pies. Jestem za daleko? Przynieść go można. Grzyby. O, prawie bym wdepnął. To co? Nie, nie używam tego na razie. O! Trofeum. Ale bez niczego w środku. Tu miał być wilk. Okej. Dobra. Chyba po prostu nie lubił myśliwego. Myśliwy też nie lubił mnie, jak widać było. Da się coś wziąć. Na razie za bardzo i tak się nie rozglądam. Dobrze, że tutaj nie ma gazu. Półka. O! Wyjdzie czy nie wyjdzie? Ja mam na to rozwiązanie. A nie, nie mam. Dobra. Jedna rzecz. Na pewno złapię sobie teraz bandaże z alkoholem. Bij to! Bij to! Bij, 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 bij! O, prawie! O nie! Prawie nic się nie nadaje do użytku. Ale prawie zabiłem.
Jak to wygląda? Latarkę na pełnię. Mam baterię. Mogę kijem bić. Deskę z gwoździami mogę zrobić. Tyle dobrego. Mogę mieć i kij też. No dobra, tak źle to nie jest. Idziemy do przodu. Zejdziemy do wilka, może coś z tym trofeum on wykombinuje. Może powie coś ciekawego? Tak, urwałem się z tego trofeum. Już powinno być tutaj luźno. Może jeden dzikus jeszcze. Wcześniej był tutaj gdzieś przy kamieniach. Trochę bardziej na północ trzeba iść, żeby nie przegapić go. <laughs> Nie dzikusa, wilka. Tak, przy tych kamieniach gdzieś był. Ej, już można powiedzieć, że naprawdę zaczyna, zaczyna iść. O, jest wilk. Muzyka go zapowiada. Benzyna jest też. I tak. Aha. Ej, nie można pokazać tego. No dobra. Siekiera. Może nową kupię. No bo nie można tutaj, znaczy on po prostu nie oferuje niczego, żeby zreperować. To tak. Mogę mu sprzedać flary. dwieście osiemdziesiąt. Tak, biorę siekierę w zamian. Beznadziejne materiały, a ta? Wygląda lepiej. Groźna broń. Pewnie jak założę na siebie, to dopiero zobaczę, jakie materiały są tak naprawdę. Pigułki. Mm, sidła mu mogę dać. Tak. Baterie. Mam przynajmniej jedną. <laughs> Nie wiem ile tak naprawdę. Szmaty? Na bandaże. Tak.
No i tyle. Chyba że tą łopatę, ale bym musiał sporo więcej mieć. Skądś. No dobra, niech tak zostanie. Czy tutaj coś w dzienniku się pojawiło? Nie, tylko ryś. Super. Więc tak. Lekkie przemeblowanie. I idziemy tam. A czy skrzynkę da się... Nie, nie da się zniszczyć. Tutaj by było. Albo, no tak. Lepiej jednak nie biec. Tu się coś rusza. Korony drzew, tak? Mam nadzieję. Koktajlu Mołotowa mi wtedy zabrakło. Teraz mamy surowce. Wezmę kurze jajo, żeby móc bić. Pochodnia jednak lepsza. Tak. U? O, coś tu ma. Pigułki. Gwoździe? Deski? A, wychodzimy w dobrą stronę. Pozabijałem paru i już od razu mniej wrogów. O, wymieniłem baterię. Czy to tu? Dojdźmy do ścieżki. Są grzyby. Ja zaraz dla nich zrobię miejsce. Nie, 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 nie. Skąd? Nie, na północ? Aha, dobra. Nie, to sobie bez grzybów poradzę w takim razie. Jajco? Gdzie jesteś? Z tamtej strony, tak? O, ciary już. Bo wiem, co mnie tam czeka.
O, przypadek zupełnie przeciwny niż standardowy. Zazwyczaj ma się ciary, nie wiedząc, co czeka. No, gdzie jesteś? Czy to... Ach, to zniszczony agregat. No niestety. Zamknąłem za sobą drzwi wtedy. Nie. Tam jest. Moment. Zrobię tak. Zamknę te drzwi. Upichcę teraz koktajl Mołotowa. Mogę wyrzucić w sumie pochodnie. O. No, gdzie jesteś? Spodobało się? Chyba tak. Spójrzcie. Od razu, od razu pała do mnie gorącym uczuciem. Dobra, bylebym ja nie płonął. Zegarek. Trzynasta. Ach, jestem uspokojony. Kolejna książka. Gdzie ten ryś? To kondychę, tak? Złapię trochę. To jakaś wanna jest. Też wygląda creepy. Kolejny tam jest w środku. To akurat nie są dobre wieści. Okej, pancerz. Tyle dobrego. To jak się tu wchodzi? Tu jest otwarte. Tylko ktoś zostawił to przejście. Szafa, dziwny kamień. Super! No to już upichcę coś. Szara mikstura? Więcej będę mógł się ruszać. Tak. Dobra, to na razie wrzucę zegarek. Będę się równomiernie rozwijał. O ile? Nice!
Dobra. Ja mówię tak, użyć tego od razu. Profilaktycznie. Można to zniszczyć? Nie. Tak, mam tutaj wejść. Da się to odsunąć pewnie. Nie. Tu jest i tak ściana. Drzwi. Pies. Nie. To to. O fe. No dobra. Jeszcze tutaj coś jest. Nie, nie drzwi. To jest to. No cóż. Yy, nie zaczepiamy trupa. Wypchany pies. Mam nadzieję, że nie o to chodziło. Jako że ryś. Wypchany wilk. Już wy zbrodniarze. Szybki. Mhm. Łyknę sobie od razu. Niech mnie leczą. Siedemnasta się robi. Robi się ciemno. Halo? Szkielet? Zdjęcie. Eee, nie ma czasu na kontemplację. Wypchany ryś. Ja mam go tam przytargać? Pewnie tak. Siekiera! Mam drugą siekierę! Życie się rozpoczyna. Przejście? A, naprawić. Nie. No dobra. Trzeba to trzeba. Świetnie. Goodbye. Mam nadzieję, że dobrze robię. No poza tym, że zaraz zginę. Dobra, powinienem biec do domu. Zdecydowanie. Bo stracę wtedy dwie siekiery. Kąsacz przejedzony.
Szafa. Uuu, ile fantów! Dobra, ja mam pomysł w takim razie taki. Zostawiam sobie gorszą siekierę. Tutaj, z, tutaj zostawiam lepszą. I biorę tego rysia, doniosę ile tylko się da. Mam nadzieję, że to o to chodzi. Albo można by było lepiej przeszukać to miejsce. Z latarką. Ej, to jest lepsza myśl. Zamknę tu drzwi. Dobra, to będzie nasza... Aha, mogę umrzeć. No tak. To nie może być nasza pierwsza noc poza. Definitywnie o tego rysia chodzi, no bo nie możemy targać jakiegoś żyjącego. Dobra. Ja wyskakuję stąd i biegnę do siebie. Jest tak, dwudziesta... Już dwudziesta pierwsza się robi. dwudziesta pierwsza to pewnie będzie... Nie. Od dziesiątej. Trzeba koniecznie się zaopatrzyć w coś. Trzeba koniecznie się napić wody. Tu mnie coś żarło. Stan przedchorobowy. Dobra. Super! O, o, o. Nie, nie! No i tyle. Świetnie. Rewelacja. O. Co ja mam teraz? Dobra, przynajmniej wiem, co trzeba robić. Tak. Bandaże? U, piąta trzydzieści. Ranny ptaszek. Dobrze. Aha. Przynajmniej tyle. Jestem teraz na maksa. Dobra, będę mógł powyrzucać trochę rzeczy u wilka. Tak. Może nawet nową siekierę? Trzecią kupię? Burżujem się robię. Tutaj?
Kolejny piesek zabity. Nie mam co z tym zrobić. O. Tu jest ta benzyna cały czas. Pokaż przedmiot, nie, handluj. sto osiem reputacji mamy na razie. Nie chcę sprzedawać zegarka. Pigułka? Jadalna, lecząca? dwieście siedemdziesiąt sześć broń. Może być, mogę sprzedać. Tą siekierę też już sprzedam. sto sześćdziesiąt osiem, sporo brakuje. A te pigułki? O, już znacznie lepiej. Niedaleko. To co, deska? Tak. Mhm. Dobra, już chciałem poprzestawiać. Oczywiście to skończyłoby się sprzedażą niechcianą. Mam dwa grzyby. Skąd? Nie mam pojęcia. Dobra. To idziemy od wilka. W spalonych domach coś było? Nie wiem. Idziemy po rysia. Trzeba będzie to kogoś ubijemy tutaj po drodze. Tym razem jestem w pełni sił. Nie uciekam przed nocą. Uuu, zamknięte. Tak, że da się jedynie wytrychem otworzyć. Okej, ja chyba tutaj dołem przechodziłem, mnie zabił. Tak? To by się coś ruszyło? Chyba. Ósma jest. Wczesna godzina. O, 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 o. Super. Wspaniale. Już użyję jednego z grzybków. To jest to? Nie, to jest przejście dalej. Jeszcze daleko. Skrzynia. Tutaj w ogóle nie byłem. To gdzie ja wyszedłem? O, tu jest moja krew. A tu są grzyby niezebrane. Rzeczywiście, obrałem po raz pierwszy trasę jakąś. Teraz już użyję kolejnych. Gdzie są te? To są duże. Użyję małych.
No dobra, gdzie ja jestem? A, jest droga, spoko. Oj, do rysia. Jako że to ryzykowna rzecz, to znowu nie wezmę tych, tych rzeczy, co zostawiłem. No, dawaj, dawaj, dawaj. O. Aha, no tak. Trzeba się up- upewnić, że to o to chodziło. To nic nowego nie ma, prawda? Wypchany pies. O, szafa. Jak wyposażona. Tkanina, to od razu można użyć. Dobra, tego mam max, tego nie. Ulepszenie inwentarza, jasne. Wyrzucę na chwilę butelki. Wytrych mogę skombinować teraz. O tak. Od razu więcej przyniosę. Pocisk średniego kalibru. Dechy, nie potrzeba mi aż tak dużo ich. Już teraz. Dobra, w razie czego tutaj są dechy. A tu na górze coś jeszcze zostało? To, to, to. Tutaj może gdzieś jednak jest jakiś ryś? To by mnie próbowało zjeść normalnie. Gdybym na to nie wdepnął. Nie no, nie ma tutaj niczego. Poza tym. Leśniczy jest. Przynajmniej we fragmentach. Okej. Czas zanieść rysia. A gdzie tutaj zostawiłem siekierę? No nieważne. Mam na razie nową. Przynajmniej mogę go pchać, jednocześnie iść w dowolną stronę. O, oprócz tego, że nie mogę się obracać. Moment. O, grzybki.
No, powiem wam, że jak zacząłem ich zabijać, to już teraz o wiele lepiej się czuję. Nie jest to tak nieprzyjazne. Już więcej jest pustego, przynajmniej na tej trasie, niż wrogów. Bez kitu. O. Widzieliście kiedykolwiek, żeby coś takiego trzeba było zrobić? Gdziekolwiek indziej? O, jest nasz czarnuch. To ja specjalnie go ominę. Generalnie pójdę jakoś tak bardziej dołem. Mogę go wziąć i tak? Nie. A, właśnie. Dobra. To będzie bariera między mną a wrogami. Okej, tutaj zginąłem. Żeby wziąć do ekwipunku coś i oddać, no to jasne. Ale żeby coś przepchnąć? Eskorta? Też jasne. Oho. Chyba coś nas copnie zaraz. Eee, jak ja to potem znajdę? To będzie największy problem. Tak, spadaj.